Oh, bonjour. Ja właśnie lecę na trening, słuchajcie, ledwo wstałam, tak fajnie mi się spało, jest taka paskudna pogoda, ale lecę, zanim Mati pójdzie do pracy, tak się teraz lepiej mi ćwiczy, po prostu rano wstaję, idę na trening i Mati leci sobie na spokojnie do biura, a ja zostaję z małym i już mam trening zrobiony, zaliczony. Dzisiaj spaceru nie będzie, bo jest okropnie.
Piętro -2.
Nie ma to jak wrócić z treningu i dostawać skopa od synka. No już! Tak. Już, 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 już wstajemy. No, chciałam powiedzieć, że słuchajcie, trening polecam z rana najbardziej. Ja kocham iść na trening na czczo, wtedy mam paradoksalnie najwięcej energii. Uwielbiam ten rozruch, mieć już z głowy, wrócić, wziąć prysznic i mieć super start dnia. No co, Marutko? No już wstaję. To se pogadałam. <laughs> Do później. A, odkrywamy nóżki. Dyndamy sobie nóżkami. Dawaj. Jak się patrzy. Pięknie. Tak. Zobaczcie, jaki to jest mądry chłopak. No. Do góry noga. Tak, pięknie. I druga. Ciach. Uuu. No. Cudownie. By the way, słuchajcie, dzisiaj maluszek kończy już 3 miesiące. Ja nie wiem, kiedy to minęło. Mega szybko ten czas leci. Się śmieję kiedyś, w życiu nie pomyślała, że takie zdanie z moich ust padnie, że uuu, przy dzieciach to czas leci. <laughs> Nawet śmiesznie się czuję, jak to gadam. Ale tak, tak jest. Bardzo szybko leci czas i serio jestem dzisiaj zaskoczona, że to już 3 miesiące. No, hit. Dobrze, drogi moje mamusie, albo przyszłe mamusie też. Teraz taka sprawa już natury poważniejszej. Słuchajcie, ja się z tym nie spotkałam, mnie to nie dotknęło, na szczęście. A bardzo się o to martwiłam. Serio, obawiałam się, też moja mama mówiła, że się martwiła, że mogę popaść właśnie w jakąś depresję albo sobie nie poradzić. I ja naprawdę cały czas też Matiego uprzedzałam, że słuchaj Mati, bo wiesz, może być taka sytuacja, że na przykład ja urodzę i nie wiem, przerośnie mnie to, że może mnie dopaść jakaś depresja poporodowa i tak dalej, i tak dalej. Więc ja byłam mega czujna, bo ja miałam świadomość, że takie rzeczy występują. Matiego uprzedzałam też, żeby po prostu był na to przygotowany, że jak coś takiego zacznie się ze mną dziać, to żeby po prostu wiedział, co robić, jak reagować, żeby mnie wesprzeć, pomóc i tak dalej. Więc też ja bym chciała Was bardzo uczulić, drogie panie i też panowie, którzy jesteście przy swoich kobietach, które dadzą Wam dziecko.
Baby blues występuje u około 85% kobiet, także można to uznać za taki stan w miarę normalny, w sensie taki, który się często zdarza. On występuje zazwyczaj w trzeciej, czwartej dobie, jest obniżony nastrój, mamy takie poczucie, że sobie nie poradzimy, te nastroje się wahają, bardzo szybko się wzruszamy, bardzo dużo płaczemy, mamy czasami takie myśli, że sobie nie poradzimy, że nie umiemy i tak dalej, i tak dalej. I to jest tak naprawdę takie zderzenie z tą nową rzeczywistością, nazywamy to tak właśnie potocznie baby blues, i to mija. To jest stan, który mija. A depresja poporodowa to jest stan, który, moi drodzy, niestety nie mija. To jest stan, z którego same nie wyjdziemy i to jest stan, w którym trzeba sięgać po pomoc. I bliscy, którzy są obok takiej mamy, muszą zwrócić na to uwagę. I same też w sobie musimy być czujne, żeby zaobserwować, żeby się nie wstydzić tego, bo to, że my mamy takie odczucia, które ja Wam zaraz tutaj wypiszę Wam kilka punktów takiego samopoczucia, które może świadczyć właśnie o depresji poporodowej, żebyście mogły sobie same już wewnętrznie to u siebie zdiagnozować. I naprawdę nie wstydźcie się, dziewczyny, bo to nie znaczy, że jesteście słabym, aż mam ciarki. To nie znaczy, że jesteście złymi mamami, to nie znaczy, że jesteście złe w tej roli. Absolutnie nie. To jest po prostu coś silniejszego od Was. To jest po prostu choroba psychiczna, której nie możemy się wstydzić, nie możemy się bać. Ja Wam gwarantuję, bo ja rozmawiałam na ten temat ze specjalistami i gwarantuję Wam, że ten stan jest w stanie okiełznać, jesteśmy w stanie się z tego wyleczyć, tylko musimy wiedzieć, że musimy sięgnąć po pomoc. Ja Wam wypisuję, jakie to są odczucia, żebyście wiedziały, czy właśnie z tym się tam mi ucięło, że po prostu żebyście same zobaczyły, czy Was ta depresja dotknęła. Pamiętajcie, że zawsze pierwszą osobą, której możecie powiedzieć, to jest Wasz partner, Wasza przyjaciółka, Wasza mama, Wasz kolega z pracy, koleżanka, ktokolwiek, komu ufacie. Po prostu mówicie, ej, dzieje się ze mną coś nie tak. I to już jest sukces. Możecie powiedzieć lekarzowi, który Was prowadzi. Możecie powiedzieć położnej, bo każdy ma położną środowiskową chociażby, która przychodzi. Myślę, że taka położna też często wyczuje. Mi położna środowiskowa, która do nas przychodziła, powiedziała, że to jest ogromny problem z tą depresją, że bardzo często tak jest, że są lęki, że jest wręcz odstawienie dziecka, niechęć do dziecka, niechęć do zajmowania się dzieckiem, że kobiety nawet często nie mogą patrzeć na dziecko, wręcz się nim aż wzdryga je na widok dziecka. I słuchajcie, to są właśnie jedne z objawów takiej depresji poporodowej. I pamiętajcie, nie jesteście same, bo naprawdę takich kobiet jest mnóstwo, które to przechodzą i to jesteśmy w stanie załatwić, jak sięgniemy po pomoc.
I od razu zaznaczę, to nie jest tak, że każda kobieta teraz, która przeczytała te punkty, które Wam wypisałam na zasadzie jestem zmęczona i czuję, że sobie nie poradzę, to nie oznacza od razu, że ma depresję. Chodzi o połączenie kilku tych odczuć, kilku tych zachowań i wtedy możemy zacząć się martwić. Jeśli mamy właśnie cały czas obniżony stan tego nastroju, jeżeli właśnie odczuwacie wszystko, kilka rzeczy z tych, które Wam wcześniej wypisałam, to naprawdę warto zgłosić się już po pomoc, bo to może być po pierwsze początek takiej depresji, albo jeśli rzeczywiście wszystkie te rzeczy odczuwacie, no to to może już być depresja zaawansowana. Więc tutaj Wam wrzuciłam taką miejsce bezpłatne. Ja na przykład, jeśli chodzi o już takie ośrodki terapeutyczne, no to bardzo Wam polecam ośrodek Centrum, który tutaj oznaczam. Właśnie jestem w kontakcie z Karoliną, z którą właśnie porozmawiałyśmy o tym baby bluesie, o tej depresji, o tych różnicach pomiędzy baby bluesem a depresją i naprawdę, dziewczyny, nie wstydźcie się, zgłaszajcie się. Ja ośrodek Centrum Wam bardzo polecam, bo sama tam korzystałam, sama byłam na terapii dwuletniej i bardzo mi pomogła moja terapeutka i wiem, że tam każdy z Was znajdzie dla siebie specjalistę, ale jakby nie musicie tam, możecie szukać pomocy w swoich miastach, możecie szukać pomocy wśród swoich znajomych i tak dalej. Po prostu sięgać po pomoc. Nie bagatelizować tego, bo naprawdę ta depresja się sama nie skończy, ona się wręcz będzie bardziej rozwijała. Pamiętajcie, że nie jesteście dziewczyny w tym same, naprawdę jest masa kobiet, która ma depresję. Już idę, kotku. Idę, idę. Chciałam tylko dokończyć, żeby nikt opacznie nie zrozumiał, nie przekręcił, że ja miałam taki problem, bo nie, na szczęście nie miałam, ale znam kobiety, które mają taki problem. Wiem, jak cierpią z tego powodu, dlatego postanowiłam Wam o tym powiedzieć i też właśnie rozmawiałam z terapeutką, która powiedziała mi, że no jest to problem, tak? I żeby po prostu wykorzystać to, ile Was tutaj jest, żeby nawet chociażby jednej osobie takie stories pomogło, to już jest ogromny sukces. Dlatego stąd dzisiaj ta pogawędka. No.